Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest sobota, więc co? Trzeba trochę popracować przy swoich samochodach, tak więc dzisiaj będziemy z Sebastianem pracować przy jego samochodzie. Cześć, Sebuś.
Tak, zgadza się.
Jak tam samopo? Dobrze?
O, dobrze, trochę się nie chciało wstać, no. Musimy powalczyć z wtryskami.
Tak jest, musimy powalczyć z wtryskami. Słychać je czy nie?
Wiesz co, na razie nie.
Ale słuchajcie, od czasu do czasu, zwłaszcza jak samochód stoi trochę, nie?
Tak, jak postoi po nocy, po prostu słychać, jakby się po prostu wtrysk przycinał. Numer cztery, więc spróbujemy tutaj zrobić płukankę wtryskiwaczy.
Na samochodzie.
Na samochodzie maszynką. No, będziemy testować, że tak powiem, na moim autku.
Tak jest, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale przed tym wszystkim, zanim to wykonamy, z- zobaczymy korekty, tak? I rzeczywiście czwarty źle chodzi.
Tak, zobaczymy. Tak, rzeczywiście na sumach wychodzi na samym końcu, że ten czwarty wtrysk kwalifikuje się do wymiany.
Mhm.
No jest to dosyć spory koszt, więc jest jakieś ryzyko.
Także
Można spróbować, zobaczymy, czy to da radę.
tak jest, nie zaszkodzi, słuchajcie, także bądźcie z nami, zapraszamy do oglądania odcinka. Podłączyłem komputer, robimy diagnostykę, zrobimy podgląd korekcji. O, jakiś błąd, Sebuś.
Tak, mam błąd y, y, czujnika temperatury. Od czasu do czasu się wrzuca y, tego D P F-u i szlak trafił regulację świateł z tyłu.
A, ten, ale tam podłączone wszystko jest, tak?
Y, tak. Nie, nie, wypiąłem go, bo chciałem sprawdzić, okazało się, że pin zaśniedział i pin został w kostce.
A, a, kurde, to musisz, no, musisz sobie to ogarnąć, tak.
Także mu- muszę sobie to po prostu kupić.
Tak. Dobra, słuchajcie, wchodzimy, w każdym razie yy, musimy wjechać na podnośnik. Dlaczego?
No bo przewody są akurat paliwowe, rozpina się je od dołu. W sześćdziesiąt jest od góry, tutaj w moim aucie jest od dołu.
Także zdejmie Sebastian sobie osłony. Wejdzie tam, zaraz zobaczymy, bo Sebuś tutaj sobie, o, proszę bardzo, ma poważną rzecz. Sobie jeździ, kontroluje.
No i jeszcze kontroluję głównie D P F, znaczy już przestałem, jak zacząłem te po prostu robić codziennie stałe trasy.
A i jakaś antena w zderzaku jeszcze.
Tak, i antena w zderzaku, ale to jest tak od czasu do czasu się wyrzuca.
Dobra. Temperatura jest odpowiednia. Tak?
No.
Dobra, no, ok, skontrolowane. Wypo, wykonaj. Lecimy.
I co jest? Jest, dobra.
Myśli.
Myśli, dokładnie. Kontynuuj. A, bo wiesz co, kliknąłem przez przypadek, bo nie chciałem. A, nie, nie, wszystko, jednak wszystko gra. Tutaj mamy wartości, jakie powinny być. Oczywiście to są takie wartości, jakby już było naprawdę, no, bardzo źle. No i czwórka rzeczywiście wypada najgorzej, pomimo że się mieści w tolerancji.
Tak, zgadza się.
Ale tak jak Sebastian mówił tutaj od czasu do czasu, zwłaszcza na zimno, tak, słychać takie po prostu grr. Nawet razem to diagnozowaliśmy, no nie pokazaliśmy wam tego, bo to czasami w robocie nie mamy czasu i tak na szybko Sebastian by poprosił mnie, żebyśmy posłuchali. No dobra, pójdziemy dalej, a ja w ogóle przegazuję, nie? Ale było słychać tak delikatnie, poczekaj, aż może usłyszycie.
No.
Takie twarde, takie twarde, no trzeba się wsłuchać, no nie każdy to usłyszy i rzeczywiście on wraca, te wartości chodzą ładnie.
One jakieś zimne to chodzi nawet jeden dwa, jeden cztery.
No to jeden, dwa, jeden, cztery to, a, a reszta poniżej zera, tak?
I reszta w granicach zera tutaj.
A, no to super, dobra.
No i potem na korekcjach jak wejdziesz dalej jest właśnie, że się suma nie zgadza.
Czyli mamy tak.
Głównie na czwartym.
A teraz na drugim, zobacz, wyszło coś tutaj. I, tu, i na trzecim, ale one mogą nadrabiać właśnie tam.
No, ten...
No. Idziemy dalej. Dobra, to kończymy i wjeżdżamy, nie?
Tak.
Do tej czynności trzeba odpiąć pompę paliwa, bo pompa jest tam w tym urządzeniu.
Tak.
<laughs>
Także albo odpinamy tu, no mi jest łatwiej akurat tutaj, no albo trzeba bezpiecznik wypiąć.
Tak jest, no ale to z bezpiecznikami to też. Wyjmie się obok, się włoży, później tylko stres. Także taką maszynką, tutaj jest pompa, to zastępuje zbiornik paliwa i pompę paliwa, opowiem tak. Pomijamy to. Na pewno później jak będziemy diagnozować, to będzie błąd tej pompy, ale tym się nie będziemy przejmować. Najważniejsze, żeby właśnie ten cały cykl zrobić, przepłukać, pomijając właśnie filtr paliwa, pomijając yy, właśnie zbiornik paliwa i wyczyścimy tutaj właśnie wszystko, co jest przy silniku. Pompa, yy, zawory, listwa, wtryski. No i dobra, ciach, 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 słuchajcie, zaraz wam pokażemy. Tu jest taka złączka właśnie, nie?
Sebastian przygotowany. Przygotował sobie tutaj instrukcję, przygotował sobie, o, bardzo proszę, yy, pojemniczek. No i dobrze. Czasami warto instrukcję przeczytać, nie?
No zgadza się, no.
Dużo pomaga. Ostatnio też właśnie tam Sebastian patrzył na pewną instrukcję pewnego problemu.
Tak.
I trzeba czasami ze cztery razy przeczytać, nie? Bo nie jest tak zagmatwane.
Tak, czasami te, to spolszczenie też daje dużo do życzenia. Także mamy tutaj zasilanie.
I powrót.
Tutaj powrót. Powrót damy tutaj do naczynia zewnętrznego, żeby ten cały syf już poszedł.
Z powrotem wrócił ten, to co się przepłucze.
Tak, żeby nie wróciło do zbiornika, ale wróciło tutaj do pojemnika na zewnątrz.
I zobaczycie sobie też, jaki będzie kolor tego, nie?
Zgadza się.
Zasilanie już podłączone, tak?
Tak, teraz powrocik podłączę.
Tylko patrzysz, gdzie się wpiąć, tak?
Tak, tutaj się już wepnę, już wiem gdzie.
Ten zestaw jest bardzo dobry do Volkswagenów podobno.
A,
<laughs> Te końcówki. Właśnie to jest problem, słuchajcie, że końcówki, niby tych końcówek jest dużo, zresztą wam pokażę, zobaczcie sobie. O, o, jest ich od groma. A tak naprawdę do B M-ki to mało która pasuje. Tak więc trzeba kombinować, robić na paseczki, jakieś inne tam historie. No ale co, <clears throat> co zrobić? No kurde, prawdziwy mechanik sobie poradzi. Sebastian przygotowany.
powiedzmy.
Powiedzmy. Zasilanką to wiadomo, z tutaj. To może sobie przestaw tą maszynkę, czy wystarczy, tak?
Nie, yy, wystarczy, tylko zabezpieczę sobie.
A, okej, że, żeby właśnie nie ten, nie uszkodzić.
Poszło.
Poszło. I tutaj poczekaj, regulujesz. O, poczekaj, o, idzie, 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 idzie. Ile tu trzeba zrobić?
Eee, dwa i pół bara.
Wystarczy, tak? Tak. No to jest.
No to można odpalić.
Można odpalić, tak? To poczekaj, to trzymaj, ja spróbuję.
Zgadza się.
I już powinno pójść. A, a powrót?
Hmm? A, właśnie.
No i słuchajcie, tak jak mówiłem, pompa paliwa, jest błąd, ale silnik pracuje, także tak. I dobra, i niech sobie dziesięć minut pracuje, nie?
Tak, dziesięć minut sobie popracuję.
I później dopiero, później dopiero w tą końcówkę wrzucasz tu i wtedy nam wyjdzie jak, jaki ma kolor.
Tak, na... Zgadza się.
No już yy, troszeczkę czasu minęło, ale przeczytaliśmy instrukcję, że można tu zwiększyć, także...
Nawet do pół godzinki.
Także ja bym zrobił tak, po dziesięć minut To ile jeszcze byś zrobił?
O, piętnaście jeszcze.
piętnaście? No, no, ja bym też zrobił piętnaście i później zobaczymy, w jakim stanie jest płyn. Masz latarkę?
Tak, mam latarkę.
Już wam pokażemy, jak tam spływa właśnie do zbiornika. Zobaczcie sobie. O, poczekaj, poczekaj. O tak. O, tam pewnie niewiele zobaczycie, ale
Na koniec go wylejemy.
na koniec go wylejemy i zobaczycie sobie, on powinien być normalnie taki zielonkawy, bo ten płyn jest w takim kolorze zielonkawym.
Tak.
No i zobaczymy, w jakim kolorze będzie po tej operacji. Warto jeszcze wspomnieć, że instrukcja Datacola mówi, że tą całą operację, to całe płukanie należy przerwać na dziesięć minut po to, żeby ten środek sobie tam pobył w tym układzie całym wtryskowym tutaj, który jest w tych wszystkich rzeczach odpowiedzialnych za pracę silnika. To więc uczyniliśmy i puściliśmy następny etap, ostatni na dziesięć minut. Proszę bardzo, jesteśmy z czasem osiem trzydzieści. No i cóż, jak się to zakończy, zobaczycie sobie, jak wygląda płyn. Sebastian powróci do pierwotnego stanu. Podłączymy komputer, zobaczymy, jakie są korekcje. Wlejemy jeszcze środek DATACOL do zbiornika, bo też instrukcja tak mówi, żeby po prostu ten olej napędowy w zbiorniku był czysty, także później wlejemy czerwony do benzyny, czarny jest do diesla. Także wlejemy jeszcze dodatek do diesla i zobaczymy korekcję. Sebastian sobie pojeździ przez weekend. Yy, zobaczy, jak samochód odpali w poniedziałek rano.
Tak.
I co? I, i, i w poniedziałek wam powie, czy coś, czy widzi jakąś poprawę, czy coś w tym stylu.
Zgadza się.
I w poniedziałek zrobimy jeszcze jeden pomiar właśnie korekcji tych wtrysków i zobaczymy, czy operacja się udała, czy nie. Bo słuchajcie, to jest tak, że te środki też nie naprawiają. Może być tak, że ten wtrysk po prostu jest do wymiany.
No zgadza się, dlatego no, no mam nadzieję, że po prostu tylko był zabrudzony i po oczyszczeniu będzie dobrze. No ale też trzeba się liczyć zawsze z tym, że może być tak, że trzeba po prostu wtrysk się nadaje tylko do wymiany.
Dokładnie, także tak. Ale prewencyjnie warto to zrobić. Jest to niewielki koszt, a zawsze przy okazji też wyczyszczą się jakieś tam inne elementy. Niekoniecznie ten wtrysk, który chodzi właśnie najgorzej. Powiem tak, warto spróbować.
Tak.
No i proszę bardzo.
Zakończyliśmy.
Zakończyliśmy, czyli Sebuś odłącza wszystko, yy, przywraca auto <laughs> do stanu pierwotnego.
Tak. I na koniec puszczę płyn z przewodu.
Dokładnie, tak, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda.
Sebuś, proszę bardzo. I co mówisz, że jakby lepiej pracował?
Tak. Jakby troszeczkę ciszej.
Dobrze, słuchajcie, wlewamy środek do zbiornika. Ja idę po yy, komputer, zobaczymy, jak chodzą korekcje. Od razu w tym miejscu przypominam, że jakbyście byli zainteresowani kupnem właśnie środków czyszczących do zbiornika, zarówno do benzyny i diesla, to wiecie, co macie zrobić. Wejść tutaj na biuro małpa a c s myślnik serwis kropka p l i pani Ania ogarnie wam temat, zrobi wysyłeczkę, będziecie zadowoleni. No i dobra, słuchajcie, tak wygląda. Tak wygląda, zobaczcie sobie. Jest zielonkawy, ale jest, tak szczerze, to czarny. Jest czarny. Ale wiesz co? Widziałem brudniejsze.
Tak.
Yy, I ty też, nie? I to nawet po krótszym, krótszej pracy, co?
No.
Pamiętasz? Bo kiedyś, słuchajcie, jak wejdziecie sobie do nas na kanał, to zobaczycie, już z Sebastianem robiliśmy taką operację u klienta. Także tam możecie sobie zobaczyć, w jakim stanie był, był właśnie ten środek, który wrócił z powrotem. On sobie tam krążył, czyścił. E, tutaj jestem w trakcie właśnie robienia diagnostyki, znaczy diagnostyki tak naprawdę podłączyłem komputer, bo diagnostykę no to, to się po kolei sprawdza wszystkie rzeczy. Jak ktoś słusznie tam ujął i panie Adamie, to nie diagnostyka, to skasowanie błędów. <laughs> No ale jak zwał, tak zwał. W każdym razie podłączyłem komputer. Komputer sobie tu robi, analizuje, sprawdza. Przejdziemy za chwilę właśnie w, w opcję sprawdzenia korekcji wtrysków. Znaczy to nie jest korekcja wtrysków, to jest korekcja pracy silnika, ale na podstawie pra- korekcji pracy właśnie cylindrów możemy zobaczyć, w jakim stanie są wtryski. Jeżeli będzie poprawa, no to będzie, będzie to widać. Może też być tak, że niekoniecznie jest problem we wtrysku, prawda? Jeżeli tam gdzieś będzie nadpalony zawór, bądź no po prostu będzie słabsza kompresja na danym cylindrze, to też ta korekcja nie będzie równa i w stosunku do innych cylindrów. To też trzeba wziąć pod uwagę. Tak więc yy, dlatego firma DATACOL yy, ma taką, ma taką filozofię, że dodatki do paliw, yy, czyszczenie wtrysków ma wykonać mechanik. Dlaczego? Dlatego, że on będzie wiedział, czy to jest wina właśnie wtrysku. On będzie wiedział, czy to jest wina kompresji, nawet jeśli jej nie sprawdzi. Po prostu praktyka Powoduje to, że mechanik jest bardziej doświadczony niż zwykły użytkownik i on właśnie ma zdecydować, czy yy, mamy wykonać tą płukankę, czy mamy wykonać czyszczenie wtrysków na samochodzie i tego typu rzeczy. O, ciekawe, nie? Sam jesteś ciekaw, co?
No, jestem ciekaw.
No ja też. Dobra, kontynuuj. No proszę pana, wyrównało się. Widzisz?
Mhm.
Bo tak, na czwartym cylindrze było yy, zero przecinek siedem, ale na tych było mniej. A teraz one są wszystkie podobne. Widzisz? I nie tańczą tak po przegazowaniu.
No właśnie.
Zobacz, zobacz. Widzisz, nawet zszedł na zero przecinek cztery, te urosły, ale chodzi o to, że każdy y, po prostu cylinder jest podobny. A różnica była dość duża, bo tutaj nie pamiętam, było, w którymś było zero przecinek dwa. Znaczy w tym jest, minus zero przecinek dwa, nie? Ale w którymś z tych. I teraz widzisz, w drugi jest zero przecinek siedem. Ale tak naprawdę yy, moim zdaniem yy, musisz pojeździć.
Tak, no cyferki to nie wszystko.
I, sa, i cyferki to nie wszystko. Ważne, że się wyrównały względem innych.
Tak.
Wiesz, że nie ma tej różnicy, że na przykład, wiesz, na jednym właśnie jest yy, zero przecinek dwa, na drugim zero przecinek siedem. Yy, w każdym razie to jest to, co wam mówiłem. Yy, ta mm, korekta, która tutaj jest, to też nie jest praca wtrysku. To jest praca cylindra.
Tak, zgadza się.
Także to też trzeba wziąć pod uwagę. Yy, Sebastian mówi, że na słuch jest lepiej, ale tak naprawdę przekona się po prostu.
Tak.
Yy, pojeździ sobie dzisiaj, pojeździ jutro i w poniedziałek dokończymy odcinek, także bądźcie z nami. Ale pokażemy wam jeszcze jedną rzecz. Jak sumy wyszły. Sumy wyszły idealnie. Bo tu mamy zero, tu jest minus zero przecinek siedem, tu jest zero, tu po prostu yy, na przeciwległym yy, tutaj po, po tej kresce ma być zero.
Tak.
I teraz jest, a wcześniej nie było.
No.
I dlatego też zrobię zdjęcie, żebyście sobie po prostu to zobaczyli na zdjęciu, bo tu z kamerki to, te, to też wygląda.
No i też pierwszy z czwartym pracuje, więc jest taka sama i yy, więc yy,
Pierwszy z czwartym i trzeci yy, z drugim, nie?
no właśnie. <laughs>
No, no właśnie. I no także wychodzi, jest poprawa.
Tak.
Poniedziałek, poniedziałeczek. Sebastian przetestował samochód. Robimy właśnie diagnostykę, żeby zobaczyć korekty wtrysków. Diagnostyka się zrobiła.
Tak.
I jak, Sebastian, tak pierwsze wrażenia?
Znaczy tak, zrobiłem jakoś niedużo, bo ze sto pięćdziesiąt kilometrów.
W moim odczuciu poprawiła się dynamika jazdy. No i kultura pracy silnika. Zobaczymy jak ze spalaniem, bo też akurat tutaj spalanie mierzyłem, więc zobaczymy, czy też i spalanie delikatnie spadnie.
No tak, zobaczymy. Dobra. Yy, a widzę, pokasowałeś błędy w ogóle. Czy to ja kasowałem?
Tak, kasowałem.
Kasowałeś po prostu. Dobra, no to co? Lecimy po prostu ciach, ciach, ciach. Yy, zobaczymy, jak to właśnie yy, wygląda. Hmm. Okej. Pomiar nierówności pracy silnika, ale to <laughs> powiem wam, że kurde, naprawdę Ista to tak tłumaczy. Dziwnie, ale wiadomo, wie, wiemy o co chodzi. Zobaczymy. No jestem mega ciekaw. Eee... Przegazuję go też, wiesz, bo tak chcę zobaczyć. Jest, ja słyszę też poprawę.
Jest, jest, jest poprawa.
dziewięćdziesiąt siedem stopni, a to w tej mieliśmy dziewięćdziesiąt dwa. Zaraz tutaj hejterzy powiedzą, że temperatura o pięć stopni inna, więc nie będzie to adekwatne, ale słuchajcie. Zobaczymy, jaka będzie suma w trys, właśnie tej korekty. Eee, dobra, dobra, dobra. Jak to długo trwa, co? Jak chcesz szybko zrobić, kontynuuj test. Lecimy. Lecimy. Nie no, proszę pana. To jest jakaś przepaść. To jest jakaś przepaść. Sebek.
No, ładnie chodzą.
Ale zadowolony człowieku.
No jestem zadowolony, bo zaoszczędziłem <laughs> cztery i pół tysiąca.
Tak jest. No dokładnie. Ty, ale to szczerze, ja, zobacz, ja się nie spodziewałem nawet, zobacz jak chodzi czwórka. Ona rzeczywiście chodzi najgorzej, ale to jest takie najgorzej, wiesz, jak fabryczne, nie? O kurde. No i zobaczcie sobie. Szczerze, no kurde, petarda, no. Petarda. Wnioski wyciągnijcie sobie sami.
Tak, zgadza się. No najważniejsze jest, że tego dźwięku nie ma z rana. Yy,
To, który cię denerwował, bo tak naprawdę ty nawet myślałeś, że to coś gorszego, nie? Znaczy coś gorszego, słuchajcie, no yy, niesprawny wtrysk to jest bardzo zła rzecz tak naprawdę.
tak. Tak, zgadza się. Także przycinał się yy, głównie na zimnym silniku, na ciepłym już było wszystko w porządku. Taki odgłos ala taki panewkowy.
No właśnie, i to było niepokojące bardzo, nawet do filtra oleju Sebastian zaglądał.
Tak. Tak, profilaktycznie zaglądałem, no ale ja robię olej co dziesięć tysięcy, więc raczej nic nie powinno się dziać.
Tak jest. No dobra, słuchajcie, tym akcentem kończymy odcinek. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Jak chcecie kupić środek DATACOL, to też wiecie, co macie zrobić. My zabieramy się do roboty, bo jest poniedziałeczek, nie?
Tak, zgadza się.
<laughs> Do piątku daleko, ale szybko zleci.
Oby.
Oby. Wszystkiego dobrego, hej.